Witam się z Wami otwartymi drzwiami. W dzisiejszym filmie zapraszam Was na wykonanie pizzerinek. Będą to przepyszne i pulchne pizzerinki na cieście drożdżowym. Już podaję Wam listę wszystkich potrzebnych składników oraz umieściłam ją również w opisie filmu. I do przygotowania sosu potrzebujemy pół litra pasaty pomidorowej, 2 lub 3 ząbki czosnku, 2 łyżki oliwy z oliwek lub oleju, łyżeczkę cukru, pół łyżeczki soli i płaską łyżkę ziół prowansalskich. Chociaż tak naprawdę ilość soli i cukru dostosujcie według własnego smaku. W zależności od rodzaju użytej pasaty być może będziecie musieli dodać go troszkę więcej lub troszkę mniej. No to teraz składniki na ciasto. 40 g świeżych drożdży. Zamiast świeżych drożdży możesz również użyć drożdży instant. Wtedy potrzebować będziesz 12 gramów, 250 ml ciepłego mleka, pół kilograma mąki pszennej, 4 łyżki oliwy z oliwek lub oleju, łyżeczka soli i pół łyżeczki cukru. Znamy już listę wszystkich potrzebnych składników, tak więc nie przedłużając, zaczynajmy. Zaczynam od przygotowania sosu. Na patelnię wlewam 2 łyżki oliwy z oliwek lub oleju. Następnie na niemocno rozgrzany tłuszcz tarkuję 2 ząbki czosnku. Przez chwilkę podsmażam. Następnie dolewam pół litra pasaty pomidorowej. Dodaję łyżeczkę cukru oraz pół łyżeczki soli. Następnie łyżka ziół prowansalskich i całość trzeba dokładnie wymieszać i pozostawić do redukowania na około 20 minut. Po tym czasie sos powinien się już delikatnie zagęścić. Próbuję go i jeśli jest taka potrzeba, doprawiam. Następnie zabieram się za ciasto. Do niedużego garnka wlewam 250 ml mleka. Dorzucam do tego 40 g drożdży i całość delikatnie podgrzewam. Teraz do dużej miski przez sitko przesiewam pół kilograma mąki.
Dodaję 4 łyżki oliwy z oliwek lub oleju, pół łyżeczki cukru oraz łyżeczkę soli. Następnie wlewam ciepłe mleko z drożdżami do miski z resztą składników i całość dokładnie mieszam, żeby powstało jednolite ciasto. Przez chwilę zagniatam. Następnie nakrywam folią oraz ściereczką i odstawiam na 10-15 minut. Po 10-15 minutach można zdjąć folię i ściereczkę. Posypuję blat mąką. Wykładam ciasto. Przez chwilę jeszcze je wyrabiam, lekko sobie ugniatam w rulon i dzielę ciasto na mniejsze kawałki. Niech Was tutaj nie zmyli ilość powstałych pizzerinek, ponieważ ja robiłam z podwójnej porcji składników. Z ilości, którą Wam podałam, powinno wyjść 8 sporych pizzerinek. Jeśli zrobicie pizzerinki mniejsze, wyjdzie około 13 sztuk. Formuję na początku rękami kształt pizzerinki, następnie rozgniatam już na blaszce. Smaruję wcześniej przygotowanym sosem.
I na sos wykładam dodatki. Dodatków nie umieszczałam w liście składników, ponieważ dostosujcie je do własnych upodobań smakowych. W naszym przypadku był to oczywiście ser, boczek, szynka, salami, cebula, pieczarki i papryka. A Ty z jakimi dodatkami najchętniej zjadasz pizzę? Daj proszę znać w komentarzu. W międzyczasie nagrzewam piekarnik do 200 stopni. Tak przygotowane pizzerinki będą się piekły przez około 10 do 15 minut w 200 stopniach. Czas pieczenia jest tutaj uzależniony od wielkości pizzerinek. W międzyczasie, gdy jedna porcja jest już w piekarniku, ja zabieram się za przygotowanie reszty. Oczywiście bardzo zachęcam Cię do wypróbowania tego przepisu. Ciasto to sprawdzi się również na pizzę w dużej formie. Wtedy z podanej ilości składników wyjdzie jedna naprawdę duża pizza. Spójrzcie sami, czyż one nie wyglądają świetnie? Są doskonałe w smaku, pulchne i mięciutkie. Gwarantuję Ci, że gdy zrobisz ciasto z tego przepisu, Twoja rodzina na pewno poprosi o więcej. W dzisiejszym filmie to już wszystko. Nie zapomnij o pozostawieniu łapki w górę i subskrybowaniu mojego kanału, by nie przegapić podobnych treści. A ja Tobie dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.